Witam w kolejnym wydaniu Gotuj z Bożenką. Dzisiaj tak troszkę na wesoło robimy wątróbkę. Pytanie, czy będę śpiącą królewną, czy nie będę. Mam takie piękne jabłko. Robić tą wątróbkę z jabłkiem, czy bez? Jaką byście woleli? To napiszcie, która Wam lepiej smakuje. Dzisiaj robimy z jabłkiem jakkolwiek. W związku z czym pierwsze co zrobię, to pokroję ją w paski i namoczę w mleku. Do dzieła. Jakkolwiek kupowałam tą wątróbkę nie na wagę, ona była już zapakowana i ona jest taka troszkę cieniutka. Osobiście wolę, kiedy ona jest grubsza, wówczas można łatwiej pokroić ją na cienkie plasterki, są lepsze kawałeczki. A tak to, to będą takie, o, sznureczki, takie malutkie. Zawsze lubię, jak jest szersza. Pokroimy ją nie za grubo i do mleczka. Odstawimy to sobie na dwie godzinki.